No i mamy pierwsze 20k. Znów 20k. Już 60k. 80. Tak jak wspominałem wczoraj, dzisiaj idziemy na Witche. Sprawdzić, jak to wygląda, czy to fajny resp. Tam są również Gloom Wolfy. I to nie mało. Resp znajduje się niedaleko Venore. Są też te Tainted Soule. Tu jest jakiś quest na odblokowanie bossa. Ale nie interesuje mnie ten boss. Nie wiem, czy z niego coś fajnego leci. Te Tainted Soule za mocne. Postanowiłem w stealth ringach biegać, żeby ignorować to. Tylko Witche i Gloom Wolfy bijemy. Nie jest tego wcale mało. Nie spodziewałem się, że można nawet tutaj przyjść no i zarobić nawet spoko pieniądze jak na darmowe konto. I z szansą na jackpot w postaci Stuffed Toada z Witchy. Ktoś tu oprócz mnie biega. No to jest tak duży resp, że nie jest to wielkim problemem. Z Witchy jeszcze lecą miotły, które są teraz do tasków tych delivery weekly. Z tym, że oferty sprzedaży to jakieś 4K, a oferty kupna 400 GP-ków. No to chyba potrzymam trochę w depo te miotły i jak nadarzy się okazja chociaż za 2K to sprzedać. Wtedy sprzedam wszystkie. W poniedziałki z nowymi taskami może się udać. Analyzer pokazuje 400k na godzinę. No to nie jest aż tak kolorowo, jakby się mogło wydawać. Bo jak ktoś jeszcze tu biega, no bo nagle przestaną fartownie lecieć fury, to wszystko zwalnia. Ale można spokojnie założyć, że na paku, gdzie można samemu wystawiać oferty, spokojnie jest tu 200-300k na godzinę.
A jak Stuffed Toad poleci, to nawet nie wiem, ile to jest warte, bo nie ma na markecie. Ale to zawsze było dużo warte. Dlatego na Dark Cathedral ludzie lubią siedzieć. Szansa na Reinsy, na Toada. A jak nic nie poleci, to zawsze Rope Belty ratują. Z tym, że tu jeden Gloom Wolf Fur, to dajmy na to 5 Rope Beltów. To już chyba wolę tu. Przynajmniej do zrobienia bestiarki. Expa to tu <laughs> nie ma praktycznie w ogóle. Nawet nie ma co się łudzić, że jakiś level wbijemy. Ale myślę tak, zrobię pierwszy 1 kk. Wtedy skupię się na expie, żeby dobić 50, kupić nowy łuk i dalej iść farmić. I wtedy już będę farmił, aż wyfarmię na pakę. Bez żadnych przerw na expa. Ewentualnie weekly taski. Bo to zawsze warto, to jest chwila, łatwe i dużo expa. No jak widzicie, gold value na analizerze pokazuje 100k, ale per hour spadło do 30. Taka kompletna posłucha. No bo też ktoś biega i też z niedużym levelem, bo stealthlingi używa. Tu chyba są 3 piętra, dobrze pamiętam. Na każdym Gloom Wolfy, Witche, Toady. Jakby ktoś miał większy level i przyszedł tutaj typowo po bestiarkę, to spoko miejsce, bo tych Tainted Soulów jest dużo. Toadów też nie mało. Jak znacie jakieś fajne miejsca bez paka, gdzie można zrobić dużo, szybko i łatwo, dajcie znać. Ja mało wiem o tej grze. Nie chcę posiłkować się poradnikami, jakimi idzie zarabiać, bo dużo tych poradników już zakłada, że wsiada się paka. No jeszcze niebawem pewnie będę mógł pójść na elfy, bo już mam ekwipunek całkiem sensowny. Myślę, że bym sobie tam poradził. Arkanistów bym omijał. Tylko elfy i elf scouty. Dwa itemy do imbu. Chociaż nie, ten drugi item to właśnie z arkanistów, to nie. No tak zrobić tę bestiarkę. Ze 100, może 200k na plus by było.
Jeszcze na Ork Szamanach jest fajna kasa. Ale no nie z tym levelem chyba. Bo Ork Berserker dużo bije. Ja też miałem refila. I kolejne podejście. Tych Witch Broomów poleciało sporo. Skórek, a raczej futra. Na razie nie ma za dużo. Ale już w tym odcinku mamy 130k. Więc może ten próg, o którym wspominałem tam parę odcinków wcześniej, 100k co najmniej na odcinek, już jest zrobiony. Jakby za każdym razem szło tak dobrze jak tutaj, to mógłbym podnieść ten próg do 200k na odcinek. No a z kolei pójdę na takie rainsy i nie polecą. To jest cały odcinek zmarnowany. Musiałem potem jeszcze gdzieś iść. Siedzieć powiedzmy godzinę, żeby te 200k zarobić. Nie będę sobie narzucał żadnych ekstra wymagań. No spokojnie, czas mamy. Do nowego roku na pewno nie nazbieram. Chyba żebym przyfarcił i Rainsy, i Stuffed Toada. Ja w to nie chcę się wierzyć. Tak myślę jeszcze o tych piratach na Elahar. Ale to już na pewno minimum 50 level z nowym łukiem. No już mamy znów stoka, właśnie o tym mówiłem. Cały odcinek 200k. Trzeba odjąć ringi, strzałki, potki. No i trzeba wziąć pod uwagę fakt, że sprzedam taniej niż oferty sprzedaży. To tam na każdym futerku z minus 2k. To nawet niech będzie te 180k na plus, to jest dość dużo. A Stuffed Toada nie ma. Tu jakiś większy level biega i co ciekawe wybija tylko Gloomwolfy. A dzisiaj Gloomwolfy są normalnie w Poacher Cave'ie. Ale widać tam za dużo ludzi. Totalnie ignorował Witche. Spoko dla mnie, ale z Gloomwolfów to pewny zarobek, a z Witchy no, nic nie poleciało. 120, 7k. Więc można przyjąć, odjąć te 50k nawet, 200k na czysto zarobione dzisiaj. Chociaż nie, bo brumów nie sprzedałem. No tak jak mówiłem, ludzie sprzedają po 4k i to schodzi. No ale oferty kupna po śmieszne 400, 500. Nie warto.
No, ja nie mam parcia jeszcze takiego. Wiele by mi to dało, gdybym sprzedał 20 brumów po 500. Co to jest? Drugie podejście było po refilu całkiem przyjemne. Już 6 furów, 8 brumów, 150k. Może będę tak rotował między darkami a tym. Aż w końcu polecą Rainsy albo Toad. Chociaż to jest problem, bo Toada nie wiem, jak ja sprzedam. Nie wiem, ile warty. Nie wiem, czy ktoś by tak chciał kupić od ręki. Tak, żebym nie stracił na tym za dużo. Powiedzmy, że warty jest 1 kk. Za 800 bym sprzedał. No ale nic nie poleciało. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się jutro. Jeszcze nie wiem na czym, nie mam pomysłu. Tymczasem nara.